Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Padzianos Gaming. Dzisiaj jest ze mną Orzeł.
O, co, taki jest. Tak jak powiedziałem w drugiej beret.
I dzisiaj gramy skrzydłówkę na lejku standardowo. I znowu zapomniałem kupić dual beretów.
Nie, no nie to jest. Nie, ale ja kupiłem dual deverty.
Wiesz, co jest zabawne? Na każdym odcinku, każdym, jeżeli chodzi o skrzydło, kurde, dostałem banię z dystansu.
Nie. Wow, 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 wow.
Tu dostajesz od tego na blisko, ja dostałem tego na daleko.
Nie, ja dostałem od tego na daleko, ty na blisko.
Ciulwie. Od obu dostałem.
Daj od jednego.
Ogólnie są dwa filmy ze skrzydłówki. I oba są na lejku.
Serio? Dopiero dwa? Aha. Ale my nie gramy w tej.
No nie. Tak po prostu wychodzi.
Dobrze, Jan Kapela! Artysta nasz niesamowity, Jan Kapela.
Kurde!
Joma Maleo, Jan Kapela.
Jak coś już pół minuty minęło.
Dobra, na razie nic się tak nie dzieje. Ciekawe, czy z tylu osób, co nas ogląda, to tu parę osób na pewno wie, o co chodzi z tymi youtuberami. Ale część na pewno nie wie.
Tutaj jest gość na blisko. Wszedł do środka. Na górę.
Gdzie jest drugi?
Nie wiem.
No, no tak, ale...
Ale wiem, że jeden jest dosłownie nade mną. Kurde. Nie wyszło.
Gdzie jest?
46. Góra tam, gdzie ty kampisz jesteś. Długo już jest. Poczekaj chwilę.
Ha.
On wyjdzie ci ten. Przejdź sobie na barierkę od prawej, żeby sprawdzić, czy nie stoi za drzwiami. Nie stoi. Dobra. 20 sekund.
Kuźwa mać. W 6 hitach.
Nie miałeś czasu.
No wiem, że nie miałem czasu, ale...
<laughs> Mi nie idzie.
Nie widzę.
Ja rozdałem dwie głowy, ja mam 100% strzałów w głowę. Na daleko jest jeden.
Idź, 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 idź.
Na daleko, kurna, no nie.
Jeden jest na oknie.
Obity, obity 42, bardzo ładnie. Drugi jest na daleko, nie na dół, cześć, pewnie z nim. To plantuj za tym, no, no, no. Głowa w dół. Do góry i do góry. Nie teraz, głowa nie, teraz nie jest głowa w dół.
Głowa w dół, kurde.
Nie, nie, nie. Głowa w dół jest wtedy, jak plantujesz.
Nie wierzę w typa. 95 w trzech strzałach.
Nie, w ciebie. Uff.
Pech. Po prostu pech.
Ja idę woda.
Spoko.
Ty się możesz Andera wbić.
Mogę. Pamiętaj, że szpakę.
Wiem.
Nie ma dorsu, Wandera. Jest na górze.
Na daleko jest zdjęty.
Góra, góra, góra.
Mam 61 mniej.
Dosłownie nade mną.
Chodź tu. Chodź tu. Dobrze. Padzian, my się możemy boostować.
Się mnie obił.
Przez ścianę. Dokładnie przez blat w nogę. Tak, żebyś nie zginął.
203 tylko na Star Traku.
Masz 200?
No, tylko.
Ja dzisiaj biłem 2100 na awce.
Grasz na tym, to wiesz. Nic innego.
Ej, dobra, gram od...
Zdjęty. Idź, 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 idź. O, kurde. Ty, woda! Oj, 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 oj.
No ale...
Jak on nic nie dostał? What the fuck?
Dałeś pakę. Trzeba go plantować. Dobra, 5-3.
Co tu się wydarzyło? No musi być 5-3.
Idę Andera.
Kogo? Outside jest i jest w środku. Nie wiem, czy góry nie ma. Czekaj. Nie, outside.
Dobra, ode mnie dostał flesza, bardzo ładnie. Widzisz? Widzisz, jaki ode mnie dostał gość flesza?
O kurde. Bym się zabił. <laughs> Film najprawdopodobniej wyjdzie w piątek.
No, to tak jak poprzedni tak naprawdę.
Flesza na twarzy, co nie jest fajne.
Ale to mojego.
Nie widziałem typa.
Nie wiem, a jestem...
Zobaczcie sobie to na odcinku. Piluj mnie. Under. Albo i nie.
Nie. Jest góra.
Aha, drzwi otwarte. No jest góra.
Jest góra.
Masz pakę. Orzełek, PHK, orzeł zawsze daje radę.
Ojo mama Leo! Nie no co ty, przecież on nie widział, co się dzieje przy tym słowie.
No co? Ugrywałem pistolety.
Ja robię dwie beretty. Jak już to idę do...
Bierz dwie berety, ja biorę uspa. Bo czasami mi tu się dają banie.
Zbytnio muszę ci powiedzieć, że nie masz innego wyboru, no ale...
Miałem. Mogłem nie kupować po prostu kewa.
No jak bierzesz kewa, to nie.
Dobra. Kurde, banie, wyrwałem od razu. 4-5.
Nie no, 5 HP tam ten drugi.
Dostał, czy zostało mu?
Dostał. Jedno bicie.
Próbować robić akcję z tamtego meczu?
Jaką? Tylko.
Scout w łapę i nawalamy.
Ach. Możesz, ale ja na pewno rzucę mało na początek. Weszło.
Under jak już. Albo outside.
Outside jest jeden.
Skoczył kamień. Uważaj. Przeszedł, nic nie dostał. Co? Dobra, stanąłem. Outside.
Mhm.
Nic.
To. Kurwa mać, co za pizda.
Ej, kto normalnie skanuje? Takie miejsce.
Nie wiem, ale nie wiesz w to.
Dobra, spoko. Się raz nie siadło, to może by siadło, ale no dobra.
Wiem, wiem, ale wiesz. Ja rozumiem, jakby było 4-4, żeby był remis. Ale to przegrywamy.
A jest 6. Dobra, comeback is real. Anonimo pokazało jak...
Cio, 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 cio.
Jest tutaj, góra, za tobą.
Kamień dwóch.
Tak, wiem. Ja spingoliłem na górę.
Stój tam.
Jeden jest... Aha, dostałem jeszcze skauta. Przez ścianę. Nie miałem szans, 72 mniej.
Defuj, drugi za daleko. A nie masz defa. No to było XD. Sytuacja.
<laughs>
Jeszcze mnie wyprzedził Kacipel 1.
Ale opie. Pierw jeden, później drugi, a nie jeden, a drugi się mnie nie spodziewał.
Ja dostałem skauta od tamtego typa, jakby go nie dostał, zabiłbym go.
Chłopie, dlatego właśnie gram spokojnie, wchodzę Andera, pyk, gość plantuje, dostaję info, gdzie jest kolejny.
Jesteście na górze. I siul przeskanował.
Wiesz no?
Dobra. I znowu cel 1.
Dobra, jest przed kamieniem 56 mniej 5.
No podskocz celu. 42.
Ajej, nie jest kolorowo. Czekaj, się przestawić, teraz co robimy?
Ten jeden kacap stoi cały czas na tym outside. Wiesz co ja bym zrobił?
Dobra, to ja idę outside'a, a ty idź ten.
Wiesz co?
Nagrywamy, nie mów nic, co może być cenzurowane. Idź tam.
Witam widzów.
Siema. Ej, masz zadanie z polskiego?
Tak.
Daj. <laughs>
Nie. Ruszcie dupy i sobie zróbcie.
Proszę.
Uznałem
Dostał tylko na outside, tam jest na...
Nie ma outside'a.
Jest!
Aha! Nie.
Na ich respie.
A, dobra. Idź tam się gdzieś.
Bierzemy kałacha i napierdzielamy.
I taki jesteś kolega. Niech widzowie wiedzą, kim jesteś. I chamem, bo obiecał, że zadzwoni, jak będzie lekcja. I nie zadzwonił. Prostakiem, bo nie chce dać zadania z polskiego. I Żydem, bo nie chce dać zadania z polskiego.
idiotą, który zadaje się z takimi patosami jak ty.
Ej!
Przepraszam widzów, ale poniosło.
Podpierdzielił mi fraga, nie o to chodzi.
Ha, ja mam leu, ram, ram, pam, pam. Co? Kim jesteś? A, idiotą, bo się zadajesz z nami. No, trochę jest w tym prawda jednak.
<laughs> Tak troszeczkę.
Bojcie się. Czekaj, czekaj, czekaj.
To Wojtek prosi o zadanie.
Ładny ten niebieski laminat. Ale mój skin ładniejszy.
O kuźwa, pierwszy raz mi się nie udało trafić.
Ale Żurek dzwonił do Snowskiego, że w 75 mamy.
Ale
Ja wiesz, od kogo się to dowiedziałem? Od Dawida. Siedzę sobie na krześle, mamy u góry.
Ale one tap wszedł. A dobra, nie one tap, ale wszedł. Jest za paletami?
A wyście byli u góry przecież.
byliśmy, ale myśmy byli u tego. Myśmy byli u...
Jak on się nazywa?
U pana Ogieli.
Ogieli właśnie, byliśmy u Ogieli.
No to żeś włazili u niego, a nie byliście na lekcji, to wiesz.
No tak, ja chłopie siedziałem na krześle prezesa, a Synowski i Padzian byli moi bodyguardzi, trzecia klasa składała komputery, śmialiśmy się, że my w pierwszej klasie to robimy.
No, bo co, kuźwa ma to.
Under jeden.
Spoko.
Takiego wrócimy do drugiego, nie?
Nie, no co ty, połowę dogramy.
Sprzedam was do Free Fire'a.
Zaraz kończymy.
Mhm.
No, 8 tysięcy. Drugi under.
Ostatnia runda.
Nic nie da. Dałem 8.
<laughs> Kurwa! Koniec.
Ile?
Ja pierdolę.
Ile mu dałeś?
64 w dwóch hitach.
Ja 8 tylko. Maria.
Ja cię pierdolę. Nie poszedł to nie, no dobra.
Dobra, no to cóż. Żegnamy państwa.
Kamil, dawaj, gramy, gramy, gramy.
Cześć, cześć.
Tak, podwójny kawałek.